I ile tam wchodzi litrów powietrza?
dziewięćdziesiąt litrów.
Zdrowe płuca zdrowego mężczyzny potrafią zgromadzić i wypompować z siebie około cztery i pół litra powietrza. Zdrowa kobieta potrafi tego powietrza wpompować do siebie i wypompować trochę mniej, trzy i pół litra. Do tego eksperymentu potrzebowalibyśmy prawdziwych mężczyzn i prawdziwe, zdrowe kobiety. Może państwo ocenią, ja się zapytam tylko o imię, państwo ocenią, bo pani się zastanawiała, czy pani jest zdrowa. Jak mamy na imię?
Julita.
Pani Julita, czy pani Julita jest zdrową kobietą? Tak? Przynajmniej z wyglądu. Jak mamy na imię?
Ewa.
Ewa. Pani Ewa wygląda na zdrową? No, jakieś zawahanie było. Patrzą, patrzą w ziemię, tak? A może żeby tylko mnie nie wybrał, tak? A tam się tata zgłasza, tam się tata zgłasza. Pan?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co?
Jakie imię?
Tomasz.
Tomasz, bo to nie była tajemnica, tak? Jesteśmy zdrowi. Popatrzę, chyba płuca są.
Szymon.
Szymon, płuca są. Tak, dobra. I mamy na imię?
Paweł.
Pan Paweł, też płuca są i mała plama na koszuli, ale rozumiem, że to nam nie przeszkodzi. Tyle zdrowych osób w Krakowie. No to macie tu zdrowe powietrze chyba. Jak mamy na imię?
Asia.
Asia i...
Beata.
Waszym zadaniem będzie napompować ten worek powietrzem. Technika dowolna, czyli chyba najprościej będzie przyłożyć tam własną paszczę, tak? I dmuchnąć. To ja odsłaniam, żeby nie przeszkadzać. Jedziemy, pompujemy. Teraz wielkie płuca w wielkiej marynarce. Trzecie dmuchnięcie wypieki porównywalne z moimi. I worek prawie pełny. Dzisiaj, jak tutaj do was jechaliśmy do Krakowa, to Kuba powiedział, że ostatnio, nie wiem, czy dobrze jest o tym mówić, ale chyba dobrze, rzucił palenie, tak? Oklaski dla Kuby. No to jedziemy. I jeden. Przymierzmy ten worek, słuchajcie. Czy ten worek nie dość, że jest o wiele większy od Kuby płuc, to jest w ogóle większy od, od Kuby.